Dziś pokażę Ci, na czym polega metoda naprowadzania w szkoleniu psa i jak możesz jej użyć, aby nauczyć wielu komend. Metoda naprowadzania polega na tym, że pokazujesz psu, co ma zrobić, prowadząc go za pomocą smakołyka. Pies idzie za smaczkiem, a Ty w odpowiednim momencie go nagradzasz. Pokażę Ci to na przykładzie komendy noga. Przygotuj smakołyk w dłoni, stań naprzeciwko psa i szerokim łukiem ręki naprowadź go na pozycję przy swojej nodze. Nagródź go smakołykiem trzymanym w ręce w momencie, gdy ustanie przy Twojej nodze. Po kilku razach dodaj do tego komendę słowną, ale pamiętaj, że ruch ręki ze smaczkiem jeszcze zostaje. Gdy komenda będzie wychodzić coraz lepiej, zacznij naprowadzać psa pustą ręką, ale dalej nagradzaj. Z czasem wycofuj naprowadzanie ręką. Ruchy naprowadzające powinny być teraz coraz mniejsze, aż w końcu zostanie sama komenda słowna. Zaletą metody naprowadzania są szybkie efekty, jest jasna dla psa, jest pozytywna i motywuje. Niestety ta metoda ma też wady. Pies może uzależnić się od smakołyków, nie uczy się samodzielnego myślenia i jest trudna przy psach mających słabą motywację na jedzenie. Metoda naprowadzania to świetny start, ale pamiętaj, że to dopiero pierwszy krok do prawdziwego posłuszeństwa. Daj znać, jak Ty uczysz swojego psa nowych komend.